Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku z gry Path of Exile. Gram tutaj wojownikiem i przed nami ostatni boss z prób. Nie ukrywam, że ten boss naprawdę mi bardzo dużo problemów jakoś przysparza. Ciężko go przejść, także trzymajmy kciuki, oby tym razem się udało. No najważniejsze to unikać jego ataku, unikać ulti. Im dłużej trwa walka, tym jest gorzej, bo coraz więcej wulkanów stawia. Także podczas walki z bossem nie będę za dużo gadał, <clears throat> a po ewentualnie skomentuję.
The foe ahead is formidable. Steel yourself. Stand clear.
No już teraz ulti mu weszło. Ja tego nie zauważyłem, szczerze. Nie mogę z nim tutaj walczyć. Chcę go ściągnąć tutaj, gdzie będę mógł jakąś mieć większą manewrowość.
Stand clear.
Znowu to jego ulti we mnie weszło. No niedobrze, nie powinno tak być. Znowu nie chcę tu z nim walczyć. Chcę go tutaj skłonić, żeby chociaż odrobinę było po mojemu.
It burns.
Znowu ulti mu podeszło, dziadowi. Tu jakiś atak, którego nie znałem.
Look out for the slam. Beware of the burst.
Oj, ulti, ulti, rzuca ulti, spadam.
Beware of what falls. Look out for the slam. It burns.
Ulti, ulti, trzeba spadać.
Beware of what falls.
Ja pierniczę, kurza twarz, widzicie to? No jasny gwint, no nie wierzę, po prostu nie wierzę. Ile mu zostało? 0 życia, a mi co? Też 0 życia. Jedno uderzenie młotkiem, no powiem, że czasami ta gra serio mnie irytuje, bo nie wiem, może jako niedzielny gracz to po prostu nie jestem tak obcykany, żeby sobie z tym dawać jakoś dobrze radę. Ale teraz to naprawdę jest no masakra dla mnie, no mogło mi to już jakoś zaliczyć. Także żegnam się w tym odcinku z wami. Jak się walka podobała, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, zapraszam. A jak nie bardzo, no to cóż, nie zawsze się wygrywa. Także trzymajcie się, cześć.